a czasem wcale. W procesie wytwórczym wykorzystuje się wodę słodką. Po uformowaniu cegieł poddaje się je dwuetapowemu procesowi schnięcia. Najpierw uformowana cegła schnie ułożona pojedynczo na ziemi przez dobę lub dwie. W tym czasie jej wilgotność spada o około dziesięć procent, a cegła twardnieje. Na tym etapie uformowana, ale jeszcze mokra cegła oddaje wodę przede wszystkim do ziemi. To jest cecha glin lessowych, porowatych, a całą robotę wykonuje grawitacja. Potem przenosi się ją do przewiewnych hal i układa w ażurowych słupkach, aby schła dalej. Ten etap trwa minimum czterdzieści dni, a w niesprzyjających warunkach pogodowych może wynieść nawet sześćdziesiąt dni. W tym drugim okresie jej wilgotność spada mniej więcej o kolejne dziesięć procent. Na tym etapie cegła oddaje wodę do atmosfery. Na końcu procesu schnięcia wilgotność cegły powinna wynosić około trzech do czterech procent.